Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w Murowanej Goślinie, gdzie odbyła się pierwsza edycja Powerade Suzuki MTBMarathon. Z nami jest Oskar Pluciński, zwycięzca dystansu Mega. Oskar, powiedz mi, jak wygląda sytuacja od startu do mety?
Od startu jechaliśmy zwartą grupą, praktycznie cały peleton jechał. Około 20 km zaczęły się jakieś ataki, ucieczki. Udało nam się oderwać na podjeździe 7 osób i zaczęliśmy uciekać, zaczęliśmy współpracować. Współpraca układała się bardzo dobrze na trasie. Myślę, że cały wyścig rozegrał się na finiszu. Nie było możliwości odjechania, bo chłopacy naprawdę są silni i <laughs> ciężko było.
Słuchaj, na każdej edycji w Murowanej Goślinie tak jakby kluczowym elementem trasy jest Dziewicza Góra. Powiedz mi, co tam się ciekawego wydarzyło. Wiadomo, odcinek jest techniczny, są krótkie, sztywne podjazdy. Czy jakieś tam już nastąpiły główne, główne przetasowania?
Tak, na Dziewiczej Górze zaatakował Mateusz Zoń razem z Łukaszem Piechulakiem. No i zyskali dość sporą przewagę w granicach minuty, ale zebraliśmy się z chłopakami i postanowiliśmy ich dogonić. Udało nam się. I wyścig rozegrał się potem na finiszu, tak jak powiedziałem wcześniej.
Brawo, powiedz mi, widzę nowe barwy klubowe. Pierwszy raz chyba u Grzegorza Golonki, czy może nie pierwszy, ale widać, to będzie twój nowy cykl. Powiedz mi, co w tym sezonie, jakie planujesz zmiany, co się nowego u ciebie wydarzyło?
W tym sezonie planujemy startować właśnie tutaj u Grzegorza Golonki, na Skandia Maraton, Mistrzostwa Polski, imprezy w Wielkopolsce, a takim głównym celem są właśnie Mistrzostwa Polski w cross country i w maratonie.
A jakieś informacje na temat Pucharu Polski?
Nic mi nie wiadomo na ten temat.
Rozumiem. Powiedz mi, wiem, że trenujesz pod okiem Andrzeja Kajzera. Jak, że tak powiem, trenujesz się pod okiem tak doświadczonego zawodnika?
Znaczy trenuję pod okiem Jakuba Kurcza, virtual trener, Andrzej Kajzer,
Który też jest chyba z Andrzejem, prawda?
który wydaje mi się, że współpracuje z Andrzejem. <clears throat> Andrzej jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, wydaje mi się, że jego wskazówki są bardzo cenne, ja je biorę do serca i tak jak mówię, dzisiaj wykorzystałem je na maratonie, które mi przekazał na zgrupowaniu, gdzie byliśmy w Karpaczu.
Widzę, że masz też nowy rower w stosunku do zeszłego sezonu. Powiedz mi, co się zmieniło, co masz ciekawego, czym się możesz pochwalić?
Sprzęt w tym sezonie to jest Corratec Revolution Carbon, pełna grupa XTR na nowy sezon 2011, obręcze ZTR, <clears throat> uszczelnione opony na płynie. Rower waży w granicach 9 kg, jeździ mi się bardzo dobrze i nie zamierzam żadnych większych zmian tutaj.
Oskar, dziękuję ci bardzo serdecznie, życzymy dalszych sukcesów i do zobaczenia na kolejnych edycjach.